Walczyli chyba z pięć minut, ja nawet w taką furię wpadłam, że no wiedziałam dokładnie, że jak teraz odstąpię, to on mnie zabije, bo on miał machetę taką pięćdziesięciocentymetrową za pazuchą.
Moi drodzy widzowie, to jest Beata.
Dobra.
Beata, Paweł. Dzień dobry, Pawle.
Cześć. Witam, witam.
I tutaj mam białego, bo nie mam... Albo Kazimierz. Macie Kazimierza Nowaka, jechał kiedyś
Thank you.
Tak.
przez Afrykę na rowerze. Nowa ekipa
Szybie.
Jak tam?
tutaj na odcinku. Teraz próbujemy się przebić.
Dawaj.
Thank you.
Złapią kogoś na, na złodziejstwie, co się dzieje?
No, tutaj właśnie na rynku jesteśmy i jak e, Gambijczycy złapią kogoś na złodziejstwie, a są w, w, dość wyczuci, mają dobre wyczucie na temat takich tam złodziei i kogoś złapią, a są dość szybcy, to najczęściej ten pierwszy kawałek tego, tego całego procederu załatwiają sami pomiędzy sobą, czyli stłuką go na kwaśne jabłko.
Czyli tak, czyli tak zwany li, lincz, lincz publiczny.
Później na policję.
Sami, może nie publiczne, ale sami gdzieś tam zlinczują to ostro dość i później dopiero po jakimś czasie, jeżeli ten poszkodowany chce, to wołają policję, a jeżeli nie, no to wtedy po prostu już swoją, wołają najczęściej policję i idzie wtedy siedzieć.
Wołają policję zazwyczaj.
O.
Proste. Także najpierw musisz, masz szansę sobie się odkuć, a później, a później oddajesz go.
Czyli żeby te emocje, emocje zeszły, nie? Tam, no, no bo jak tam
No nie, po prostu taki, taką mają mm, prawo pięści, nie? Tutaj rządzi.
prawo pierś. Hammurabiego. Bo ludzie nie są świadomi tego, że ta, ta bardzo ważny temat tej pomocy, prawda?
Tak jest, bardzo ważny temat uważam.
Tutaj w Gambii, ale nie tylko w Gambii, że ta cała pomoc, ona nie jest taka, wiesz, że ona trafia do potrzebujących.
W stu procentach.
Nie, w stu procentach nie, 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 nie trafia nigdy.
Jest.
W trzydziestu procentach to już jest tak, tak z, z reguły właśnie dobrze, ponieważ, ponieważ tu jest ten problem, że, że tego nikt nie sprawdza, tego nikt nie kontroluje
Pusto.
Nie ma podkontroli.
i oni, i tutaj są niektóre firmy takie fikcyjne, pozakładane, niby coś tam budują, jakieś szkoły, jakieś coś tam. Szkoła, e, ostatnio właśnie oglądaliśmy szkołę taką, kto tutaj ktoś sponsoruje, masę ludzi zresztą ją sponsoruje, ktoś ją tutaj robi. Pojechaliśmy ją przypadkowo po drodze, obejrzeliśmy. Się okazała szkoła, mnie garaż mój kosztował może, nie wiem, e, e, dwa tysiące euro, no nie?
Dwa tysiące.
A, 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 a ta szkoła już pochłonęła dwadzieścia tysięcy, a wygląda gorzej jak mój garaż.
No właśnie. No i jak tu, moi drodzy, jak tutaj wierzyć i pomagać?
Nie wierz człowiekowi.
Nie wie, tu jak, jak masz dobrego przyjaciela gambijskiego, to ci każdy jeden gambijski, a ale przyjaciel, powie: nie wierz nikomu tutaj.
Tu nie wolno nikomu wierzyć. Jak on...
Tutaj proszę bardzo, Robert wypatrzył maszynę. Zobaczcie, no płotów niewiele tutaj w tej Gambii, ale jak uderzył porządnie, to chyba w drugie auto.
Nie było, no dobra. Swoją stroną, no w ciężarówkę. I ciężarówka to, ta ciężarówka to wywaliła.
Ciężarówkę. O kurczę, to... Tu ko... A, ciężarówka uderzyła.
Jak on, że ciężarówka, on uderzył...
Ale zobacz jak ten. Ale jak mocno tutaj normalnie nogi, nogi po, pojechane. O kurczę, jak w ogóle nogi pojechane, no.
Nie wiem, jak to było, że w każdym razie ciężarówka stają, wyrwali.
No i nie ma.
Ale gru, grubo. Nogi zmiażdżone. Zobaczcie jakie jedzonko, jak to się nazywa lasa?
Jasa, jasa.
Jasa. Niestety to są wszystko prawa autorskie i to...
Mhm.
Ja pierdolę.
To jest, to, to jest bardziej złożony temat.
Może zaraz wywali. Mhm.
Bardzo dziękuję.
Mhm.
Smacznego! Proszę zobaczyć, że tutaj nie można zielonego palić. Tutaj mają taką restauracyjkę, można sobie zakupić browarek i można sobie jakiś tutaj alkohol ogólnie zakupić. I co? I tutaj to jest chrześcijańskie, więc można sobie ładować procenty. Musicie wiedzieć, że w restauracjach chrześcijańskich sytuacja jest następująca. Muzułmanów dużo w Gambii, więc browary tutaj się leją, a tam zielone idzie. Za winklem nie będę, bo chłopaki są pod wpływem, więc zaraz się splują, nie? Ale zobaczcie, ile tutaj jest alko.
To małe. Ups.
Czekaj, bo chłopaki po arbuza tutaj aż za, zawinę.
Yeah.
A patrz, patrz jakie są, są.
Sorry, my lady. How much is watermelon?
Proszę bardzo.
One baklata, fifty? Was forty.
No widzisz, jak tknął Roberta?
A, bandito.
No dobra. Słuchaj, jakie marzenia mają Gambijczycy?
Gambijczycy mają bardzo, bardzo zredukowane marzenia. Jednym e, marzeniem Gambijczyka jest posiadanie takiej e, żółtej taksówki i jeżdżenie taksówką i robienie pieniędzy, dużo pieniędzy, a drugim marzeniem jest otworzenie sklepu, otworzenie swojego shopu. I to widać, bo tutaj przed nami na przykład można widać dokładnie, to są takie te marzenia Gambijczyków, każdy ma shop i tych shopów jest trzysta w najmniejszej wsi. Z tego powodu wiemy już dzisiaj, że połowa tych shopów nie otworzy, a druga połowa po prostu umrze śmiercią naturalną za następne dwa lata.
Ojo!
Wszyscy chcą handlować na cementem i próbują zarobić na jednym worku cementu powiedzmy dziesięć centów. I um, to jest takie e, dla nich już wielkie. Oni po prostu kochają nic nie robić i coś tam się kręci. Wszyscy widzą, że pracują, a tak szczerze mówiąc nie robią nic. I to jest taki, to jest taki mały dylemat Gambijczyka. Inni naturalnie nie mają też tych możliwości, e,
What do you think, sweet?
Mhm.
ponieważ nie mają ojca, który pracuje w ministerstwie, a posady minister, w
Powiedz jej, że jak nie będzie słodki, to odda z powrotem.
I come to that.
ministerstwach, w urzędach są przekazywane z dziada, pradziada w, i zostają w rodzinie, czyli synowie, wiedząc, że tata jest w
Mhm.
Za ile?
jakiejś, na jakiejś posadzie państwowej, nie chodzą do szkoły, nie muszą nic robić i po
Powiedz, niech mi da tego... Powiedz
Bo i tak
prostu
jej, żeby dała
otrzymają.
i dostaną tą posadę
tego drugiego za dwie stówy.
No tak.
po tacie za dziesięć lat, czyli po
Co?
No.
Nie, powiedz, że za dwie
prostu siedzą i są
Nepotyzm.
stówy chcę tego drugiego.
piękni.
Nepotyzm.
Ja idę tam na róg, nie, nie.
Tak, i są piękni. Tak.
Powiedz.
Okej.
A Paweł tutaj dał śminkę młodej dziewczynce za to, że pomaga mamie tam prawdopodobnie w sprzedaży. Fajnie, no.
Bardzo, bardzo fajne to nie jest z jednej strony, to się robi to bardzo rzadko, nie powinno się tego robić w ogóle, ponieważ te,
Pawełek sto pięćdziesiąt.
Dobrze.
ponieważ te dzieci po prostu e, jest
Później z każdego białego, jak widzą, to chcą też śminkę.
też, ale jeżeli one nie podchodzą i nie permanentnie krzyczą za tobą tubab, give me money.
Pawełek, ona ma
Tubab
Mhm.
zjebaną wagę.
jest bardzo kiepskim słowem.
No.
No zobacz, on waży pięć kilo, weź go w rękę.
Tubab wytłumaczono jest bardzo prosto. Too bad. Za zły. Za bardzo zły.
Ciężko powiedzieć, ale może być.
Tak?
Czyli ma już napiętnowane jest
Pawlik,
Następnym razem trzeba wziąć
to słowo słowem
zapojedziesz pod
elektroniczny.
zły. I to jest człowiek bardzo zły.
piekarnię, a ja pójdę tu po, do sklepu.
I to jest, to jest ten moment, dlatego
Do którego sklepu?
Ja idę na róg i przyjdę na drugą
trzeba się dobrze zastanowić i, i
Czy dać?
stronę.
nad tym
Dobrze, szefie,
No
i o, o
tak zrobimy.
tak, tak.
sobie to po prostu tak.
Wytłumaczyć.
Thank you.
Słuchajcie, jesteśmy ogólnie u, u
Zobaczymy, Marka nie ma chyba.
Nie, nie ci mówię, że on jest w domu.
Mareczka, ale Marka może nie być.
Znaczy, kurwa, co ja pierdolę w domu.
Słuchajcie, ja tu się czuję bardziej jak, jak w Gambii, czuję się jak w Polsce, cały czas Polaków spotykam. To jest jeden z biznesów Marka, którego jeszcze może będziemy mieć okazję poznać. Zobaczcie, co on tutaj stworzył. Mareczek jakieś tutaj takie domki dla, yy, dla turystów ogarnął w buszu. No i proszę bardzo. No, ładnie to wygląda, powiem tak szczerze. No jest ten. Czarina! Czarina.
Beatka zawsze coś zapomnę.
Tutaj właśnie rozmawiam z Robertem. Robert mówi, że tutaj też jest domek Polaków. To jest miejscóweczka, gdzie mieszka Robert. Zobaczcie, jakie to jest życie. Ogólnie teraz wbijamy do basenu.
Ja mam krótkie spodnie, tak.
Beata, co to jest za wioska? Manjagos? To jest mniejszość narodowa?
Manjagos to są chrze- chrześcijanie, tak?
Nie.
I oni tutaj mają wypachtowaną ziemię, wydzierżawioną na sto lat od, od prezydenta i oni tutaj mieszkają. Oni zajmują się handlem, um, handlem orzechów, keszułów, nerkowca i mają świnki.
Nerkowca? Mhm. Świnki, no.
Świnki, one tutaj sobie tak wolno latają. Mają wielki plus, ponieważ tak, jest tysiąc pięćset Manjagosów tutaj policzonych w Gambii momentalnie.
I, i ilu tych Manjagos jest?
Jest coraz ich mniej, ponieważ te plemienia pomiędzy sobą na wsiach się naturalnie zaczynają coraz bardziej zbliżać i mieszać i y, momentalnie jest ich tysiąc pięćset. Bardzo mało.
To jest malutko.
Mają bardzo ciekawą kulturę, bardzo ciekawą muzykę.
No.
Wesele trwa tydzień tutaj, gambijskie, u Manjagosów bardzo pięknie, tak?
Ale balują.
Z, przyjeżdża do tysiąca osób, czyli całe plemię tu się spotyka, bo wiedzą, że są naprawdę mniejszością.
No. No. Idę zobaczyć jeszcze, co tam w środku. Dziękuję. Zobaczcie, jaka, jaka ten, ciekawa, hello, jaka ciekawa sprawa z tymi Manjagosami. Mój nowy kumpel. Tutaj wchodzimy do sklepu. Hello, bro.
Ale sklepik, co?
To jest sklep no, normalny jeszcze taki.
Normalny sklep, nie? Normalnie tutaj widzicie, za kratami. Stelaż zrobiony z takiego kartonu. Tutaj koleżka, ja tutaj muszę ten przejść, zobaczyć, co oni tutaj mają.
Trita, nie, fota palapa.
Proszę, można sobie tutaj ten, jakieś przyprawy, nie przyprawy. Fajnie, hello, hello bro. Fajnie, tutaj jakieś takie gumy na, na, na sztuki. Wszystko jest, wiecie, sklepane tak, żeby to się trzymało. No i żeby było praktyczne, nie? A tutaj co mamy? My tutaj co, co? Rice.
Wow.
This is rice?
Yes.
Yes. What's your name?
My name is Al
What's, what's your name?
Alpha Umar Jallo.
Alpha. O, Alpha. Nice to meet you, Alpha. Fajnie. Co to, klatki? Klatki na coś. Wszystkiego niestety nie ogarniesz. No ale tutaj na tym rewirze świnki sobie chodzą normalnie. No bo rzeczywiście, oczywiście muzułmanie świn nie jedzą. Osłów też nie jedzą. Chrześcijanie osłów też nie jedzą. To są zwierzęta do pracy. Ale świnkę już owalą chrześcijanie. Więc te świnki gdzieś tutaj sobie chodzą. Teraz jakoś nie jestem w stanie zobaczyć. Hello. Tam chłopaki mówią, że nie tam i takich w ogóle nie widać, to tam nie tego, nie wnikam. No i takie to jest życie, moi drodzy. Teraz będziemy dojeżdżać do miejscowości Mandiagos, czyli też do chrześcijan. Oni są ulokowani na obrzeżach, czyli tak na obrzeżach z dala od muzułmanów, ale żyją ze sobą w, w relatywnej przyjaźni właśnie, no.
Bardzo przyjaźnie.
Te, też, też ludzie krzyczą ten, żeby, że pieniądze dać, nie?
Ja.
Tubak give me money. I gościa, który jest odpowiedzialny za, za bezpieczeństwo waszej działki.
Jak nas nie ma, tak. A tak to ogólnie cała wiocha nam pilnuje działki.
Jak was nie ma.
Pójdź naprzeciwko tutaj.
Wiocha pilnuje... Tak. To są sąsiedzi.
Tak.
Mhm.
Hi.
Hello guys. To są sąsiedzi Beaty i Pawła.
Mhm.
Hi. Tak.
Ale macie miejscówę do mieszkania. Beata, a jak w sumie wyjeżdżacie, to, to, to czego się boisz? Że, że skrają ci wszystko?
Nie, my się tego nie wyjeżdżamy, nie, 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 my mamy po prostu tu dobre kontakty z lokalesami, którzy nam naturalnie pomagają i pilnują domu i wiedzą, jak my wyjeżdżamy, to mówimy, słuchajcie, rzućcie okiem na tyle, to w ten sposób wygląda. Ale nagminnie tutaj jest to często tak, że na, e, są często napadani biali ludzie, bo wiedzą, że ludzie mają pieniądze, nie?
No. A właśnie.
To jest gruba.
Gruba! Nie skacz gruba.
Gruba nie skacz.
Gruba.
Gruba cały czas pilnowała domu.
No tak.
I
Beata ma jaką tutaj, zobacz, jaka wsiula, pilnuje tutaj, żeby nikt nie wszedł.
Tak, tutaj właśnie są te banany, to właśnie one są, to są wszędzie.
Dużo bananowców, papai. Ale ładnie sobie tutaj zrobiliście. Ładnie, nie? Szum morza, bo jesteśmy nad morzem w południowo, w południowo-zachodniej części Gambii, nad oceanem. Przepraszam bardzo, słuszna uwaga. Jesteśmy nad oceanem w północno-zachodniej części. Tam widzę, że już baobab się rozpościera.
Tam jest koniec już.
Palmy.
Tam już jest woda, widzisz tam?
O.
To jest około metr, tysiąc dwieście metrów, tysiąc trzysta metrów wody.
Fajnie, zobaczcie. Yy, owoce, owoce nerkowca, orzechy nerkowca. No to w sumie wy tutaj macie taką troszkę enklawę, bo tutaj sąsiedzi yy, troszkę kawałeczek dalej są.
Tak, tak.
Taka zielona wyspa. Żyjecie sobie tutaj, ale to nie jest takie proste jak, jak w Polsce, nie? Że jak coś potrzebujesz, to od razu jedziesz i masz.
No nie, nie jest tak. Jeżeli potrzebujesz powiedzmy jakiś tam dubel, jakąś śrubę chcesz kupić, albo jakąś tam nawet coś z gwintem, czy coś, coś troszeczkę odbiegającego od gwoździa, no to to jest już połączone z wyprawą dzienną, ponieważ nie dlatego, że to jest osiemdziesiąt kilometrów stąd, nie, to jest dokładnie dwadzieścia, ale dojechać do tego miejsca jest związane z totalnym chaosem drogowym. Dojedziesz do tego miejsca, ludzie pytasz się powiedzmy o farbę, no teraz taki przykład bardzo zwykły, farbę do basenu i e, oni nie mają farby, każdy będzie ci dawał farbę na ściany i mówi, że nie, to musi być do wody, do basenu, oni tego nie rozumieją, bo oni po prostu w takiej, w takiej technologii się nie wychowali i nie wiedzą, jak to funkcjonuje. No o, tak to jest.
Mieliście jakieś takie problemy, jeżeli chodzi o grabieże, napaści, włamania?
E, tutaj tak, mieliśmy, ale my nie, tutaj, tutaj duża ilość, powiedzmy tak szczerze, białych jest, jest na, tutaj okradana i napadana na celowniku, bo są dość dla Afrykańczyka zawsze ludźmi bogatymi, którzy mają kasę.
Na celowniku.
I naturalnie częściowo są sami sobie winni, ponieważ oni tą kasę też na zewnątrz noszą, a oni tego tutaj nie mają i nie będą nigdy mieli. Jedyną szansą dotarcia do tych, do tych cudów jest naturalnie kradzież i oni to robią i nie mają żadnych skrupułów wtedy. I robią to zawsze, najczęściej to są jakieś tam bandy, ludzie przyjeżdżają z Senegalu albo z Gwinei, to często też nie są Gambijczycy. I nas tutaj napadnięto, przeskoczono, przeskoczono, facet przeskoczył przez mur i y, przypadkowo ja byłam tutaj z psem i, za, i y, ja go zaatakowałam, bo wyszedł z mojego domu, a my mamy tutaj mury trzymetrowe, wszystko pozamykane.
To wy byliście w domu.
Ja byłam w domu, tak. Paweł wyjechał, on myślał, że, po, że wyjechaliśmy we dwójkę, Paweł, Paweł pojechał, ja zostałam sama z psem.
To co on...
Gruba spała w garażu, ja ją naturalnie zawołałam, mówię, Gruba, bierz go. Ta go zaczęła atakować, ja z drugiej strony. No i e, pies atakował go bardzo, ona by go zagryzła. E, facet, ja dopiero wtedy Walczyli chyba z pięć minut. Ja nawet w taką furię wpadłam, że no wiedziałam dokładnie, że jak teraz odstąpię, to on mnie zabije, bo on miał machetę taką pięćdziesięciocentymetrową za pazuchą i nie mógł jej sięgnąć, bo jakby ją sięgnął, to by pies go ugryzł.
Ja cię.
I wziął po prostu taki kołek spod ziemi, uderzył psa w łeb, pies się zatoczył, spadł na ziemię, i, ale się podniosła i wtedy dostała takiej piany, że zaczęła go po prostu, by go zagryzła. I on zdążył ostatnim momentem, jak w, w, w Matrix, przeskoczyć przez, przez e, mur i uciekł. Taka jest, takie jest nasze doświadczenie tutaj.
Ja cię. My, my tutaj z grubą mamy najlepszą miejscówkę na tyle. Proszę bardzo, tutaj zmieniliśmy autko. To jest takie autko terenowe. Proszę. Na pokładzie. Jedziemy ostro, ale tu tak, tu, tutaj widzę, że koleżanka jest bez pasa tutaj z tyłu obok mnie.
Na zachód słońca, do atlantyckiego.
Gruba.
Kocha jeździć.
Kocha jeździć, tak? Lubi na wycieczki. Do sąsiadów.
Ja.
Można się uśmiechnąć. No.
A, dziecko urodzone w Gambii. E, hi, hi, boys. E, dopiero po, w momencie, hi, w momencie nadania jemu imienia przez społeczność, czyli name ceremony, e, w tym momencie dopiero jest wtłaczane w tą społeczność.
Thank you, bye bye.
Do tego momentu jest to dziecko po prostu tylko jakąś istotą i nikt, tak szczerze mówiąc, nawet jakby umarło w tym czasie, się tym dzieckiem by nie przejmował ani nie zajął. Nadawanie imiona w społeczności jest momentem przyjęcia tej osoby do niej.
Do społeczności.
Tak jest. I dlatego też biali dostają od nich jakieś imię i są przyjmowani wtedy i to ma też mniej więcej taką formę. Naturalnie nie aż taką, ale to jest wtedy naprawdę...
A, okej. Dostaliście imię od społeczności?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie. To trzeba nad tym popracować.
Tak, jeszcze kupa, dużo worków ryżu musi, też musi.
Dużo worków ryżu. Żeby się wkupić.
Nie, nie, żartuję, nie. On my po prostu y, y, staramy się też w jakiś sposób zatrzymać swoją prywatność, mimo że bardzo, bardzo ich lubimy tutaj, bardzo się lubimy, w tej we w te.
No tak. Mhm. Słuchajcie, moi drodzy, te dziury, które tutaj widzicie, powstały na skutek kradzieży piachu. Tutaj jest wybrzeże, tutaj jest po prawej stronie Ocean Atlantycki i w momencie, kiedy kradną tutaj piach, powstają doły, to woda z oceanu zostaje przefiltrowana tutaj do tego, do, do tych dołów, no i w tych dołach zbiera się słodka woda. I co się dzieje? No i ogólnie to wybrzeże jest degradowane, ale de facto lokalni, lokalni wykorzystują to na swoją korzyść, bo sadzą tutaj owoce, znaczy owoce, warzywa, pomidory, ogórki, cebulę, więc jakoś sobie tutaj radzą, ale jak widzicie, jest to degradacja również środowiska lokalnego.
Pomidory są takie ładne.
Siema dziki, ale tutaj coś się też psów boją, nie gruba? To my może powinniśmy razem podróżować, co?
Może nie, ale grubej.
Gruba, co? Razem byśmy może podróżowali, to by było super. By było zarąbiście. Co tam? Boją się.
Trafić na
Bierzą gruba. <laughs> Już.
Siedź, gruba, siedź.
Zobaczcie, jaka plaża nad Oceanem Atlantyckim. Jaka piękna. Jest trochę lokalnych, rzecz jasna. Nie ma tutaj turystów, bo to miejsce nie jest turystyczne. Zobaczcie, jakie piękne wydmy. Tam w oddali baobab jakiś sobie taki rośnie. Cudo. A chłopaki sobie grają, zobaczcie, w piłę. Dwie dziewczyny wolontariuszki spotkaliśmy na plaży. A tutaj co? To jakaś część, część ryba.
Typowa gambijska niedziela. Wszyscy grają w, no w nogach.
Wszyscy grają w nogę. Oni kochają tutaj, Beatko, chyba piłkę nożną.
Tak.
Znaczy nie chyba, tylko na pewno.
To, to jest celebrowanie każdej niedzieli. Gambijczycy są na tyle związani z naturą i ze sportem. Oni to kochają.
To kochają.
To jest, to jest ich, to jest ich po prostu e, lifestyle.
Lifestyle. Ale to ich łączy, nie?
Lifestyle, Gambia's lifestyle.
To ich też łączy, zobacz.
Tak, tak.
Paweł z psiulką już do wody. Zobaczcie, jak się Czarek cieszy. Uuu, ale wielka meduza. O kurcze.
Uważaj tych czarnych, nie chodź!
Kuba, idź stąd, Kuba!
Idź! Bo to są sposy.
Ale wielka. Ona parząca?
Tak.
Bardzo parząco.
Poparzyła was kiedyś?
Nie, na szczęście.
Dobra, no to ryzyk fizyk.
Nie, tu tak, tu wolno.
<laughs> Tak?
A to czerwone.
Nie, nie daj Boże.
Tutaj można?
Tak.
Ja bym nie dotykała. Ona żyje chyba jeszcze.
No, dobra, dotknę.
E, mały typ, mały typ,
Ale ty gęsta taka.
mały typ dla ludzi, którzy mają, e, zostali poparzeni medu tą, tą, tą żelfish.
No.
E, woda z octem. Bierze się ze sobą do plecaka butelkę z wodą z octem i natychmiastowo się to polewa.
Woda z octem. No. Ty, ale takiej to ja jeszcze wielkiej nie widziałem, wiesz, meduzy.
No, ale jaki rozmiar. Zobacz, jaka wielka jest.
Wielgachna. Ta nadmuszka, co...
Nie, to...
Ona jak się wkurzy, jak się...
Kugelfish.
Kugel.
Kugelfish, ona jak jest ogólnie, ona jak jest w niebezpieczeństwie, to się nadyma, tak?
Ryba kugel. Tak jest.
Nie, ona zdechła właśnie. <laughs> Dlatego jest na tym, jest
Zdechła.
Bo ona jest taka normalnie jak buta piwa, a potem się na
mocno. Ona jest na głowie teraz, ona leży na głowie. Widzisz ją?
Ona leży na głowie.
Tak, na, na tak, musisz ją kopnąć. Zobacz, delikatnie, żeby się nie rozpadła. Ja ci ją przytrzymam, ona tak wygląda w naturze w ten sposób. Taka jest. De, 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 de. Ogromna, nie?
Ogromna. A powiesz coś odnośnie, odnośnie imigrantów, którzy uciekają, w sensie no ludzi, którzy uciekają, wiesz, w kierunku Europy szukać lepszego jutra?
Tak, właśnie tutaj w Sambui, w, w Gunjurze, Jest taki hotspot, z którego wyruszają emigranci do Europy, w drogę do Europy. Ta droga nie jest tak, że oni jadą w jednym kawałku, stąd wyruszają wielkimi statkami z Senegalu, drewnianymi, płacą niesamowite pieniądze i wyruszają do Mauretanii. Jeżeli mają szczęście, te statki dopłyną, ale niestety często dochodzi do tego, że te statki po prostu toną gdzieś w drodze, a Mauretania nie jest w żaden sposób zobowiązana ani zainteresowana współpracą z humanitarną na temat e, wiadomości, na temat zaginionych e, Afrykańczyków. I, i ci młodzi ludzie stąd wyjeżdżają i pięćdziesiąt procent z nich tonie, a, e, a fama i film i, i iluzja, która, którą wysyłają sami Afrykańczycy i, i świat im pokazuje, jest tak brutalna, że oni po prostu nie widzą dla siebie żadnej alternatywy i, i pięćdziesiąt procent z nich tak naprawdę umiera w drodze,
A czemu te statki toną? Co to są jakieś...
bo one nie są przystosowane do wysokomorskiego podróżowania, nie są, one są totalnie przeciążone.
A, jasne. Czyli to są jakieś takie ale jachty?
To są te statki tutaj. To są dokładnie te łódki, tylko one są większe.
Tu mówisz o tych łódkach?
One są o dwa numery większe.
O matko. Okej, okay, dwa numery większe to są, to są dosłownie, to, to, to są łodzie, to są z żaglem.
Ogromne łodzie. Ogromne, ciężkie. Pokażę ci taką łódź jutro, jak będziemy w Kartungu, czy pojutrze.
Dobra, to faktycznie o, nie, nie ma prawa, nie ma prawa ogólnie <laughs> przeżyć.
E, tak.
Ja cię. Wszystko praca idzie siłą własnych rąk, moi drodzy. Zobaczcie, jak te ogrody są powydzielane. Każdy wydzielony ogród to jest ogród przynależny dla jednej rodziny prawdopodobnie. Dzień się kończy. Gruba, coś powiesz do kamery? Jakieś refleksje? Nic? Ty to jesteś taka małomówna. Szef kuchni, pan domu. Co to jest za rybka, Paweł?
To. Catfish.
Catfish.
Catfish i specjalnie dla ciebie tego jednego kawałek rekina ci przygotowuję.
O kurcze, ale super. Powiedz, sam łowisz?
No.
No i właśnie nasuwa się pytanie, czy człowiek tutaj w Gambii, żyjący w tych rewirach, będzie głodny? Czyli co, długi sznurek?
Nie, bo sto do stu pięćdziesięciu haczyków i on wchodzi do wody, płynie, płynie tak daleko, jak tylko da radę, bo to są z reguły ludzie, którzy, których nie stać na łodzie. No i niestety muszą taką technikę przy odpływie i zostawia ten, te haczyki na jakiś tam dłuższy czas, dwie trzy godziny.
Przy odpływie. Aż będzie przypływ, nie?
No i przypływ to, to automatycznie, oni dokładnie wiedzą, kiedy jest odpływ, kiedy przypływ i, i w tym momencie ściągają te, te sieci. Zresztą jak, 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 masz, jak, masz, jak masz taką linkę, to czujesz już na palcu, że się ryba e, złapała, no nie?
Mhm. Jak ktoś nie jest leniwy, to przeżyje.
Przeżyję, bo tutaj ja, ja jeszcze bez ryby nigdy nie wróciłem. To nie było tak, żeby, że, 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 że można bez ryby wrócić. Czasami, czasami jest tak, że, że jest dwadzieścia dwa, e, najwięcej złapaliśmy przez trzy godziny dwadzieścia dwa catfisze. To jest taka ogromna ilość jedzenia, że to wystarczy dla, no dla, dla takiej dziesięcioosobowej rodziny to jest jedenaście, to, to by było za dużo.
Nie przejesz. Dla dużej rodziny. No tak.